Cześć, Andrzej z tej strony. Witam Was serdecznie na kanale M T G Barbarian. Długa przerwa była. Spowodowane było to, że musiałem sobie trochę godzin natrzaskać dodatkowych, żeby sobie nazbierać na to oto pudełko, które dzisiaj będę chciał z Wami otworzyć. Czy się opłacało? <laughs> Dzisiaj się dowiemy. Także nie przedłużam. Zapraszam. Folia już naderwana, żeby było trochę łatwiej i nie trwało to pół godziny. Ok. Tej folii już podziękujemy. Złote boostery w środku. trzydzieści sześć sztuk. Nie wiem, czy dzisiaj to zdążymy wszystko otworzyć, zapewne nie. No to podzielimy sobie w takim razie na dwie części, trzy części, zobaczymy. Tak czy inaczej <clears throat> będę chciał je spakować sobie z powrotem, tak żeby sobie później jeszcze drafta zagrać ze znajomymi. Także mam nadzieję, że będzie z czego robić tego drafta. Pół pudełka. Dobra, maksymalnie pół pudełka dzisiaj robimy. Ok. Pierwsze dwa boostery sobie przejedziemy chyba z komunami, a później już sobie odpuścimy. Może jakiegoś zooma małego. Tak, chyba będzie widać. Dobra. Mm. Tokeny i landy sobie będziemy odkładać. Chociaż Snow Covered Land tutaj się pojawiają. I to było fajne, nawet foliowane, bo one są nawet całkiem trochę warte. Ale bardzo łatwo i przyjemnie się otwiera te boostery.
Czyli w sumie tylko tokeny sobie odjedziemy. A, i, i zapomniałem o tych artach, które są odwrócone. Okej. Takie pudełko dostałem. Może jeszcze je trochę przybliżmy. Okej. Golema. W sumie to te wszystkie arty by było można... Ciekawe, czy by się udało je zebrać. A to bym <laughs> musiał jeszcze poświęcić <clears throat> jeszcze sporo czasu no i nadgodzin, żeby to brać. No dobra, lecimy. W każdym pudełku foliowa? A nie, dobra. To będą commony jako pierwsze. Treetop Ambusher. Irregular Cohort. Widać, wszystko widać. Goat Nap. Rain of Revelation. Rime Tender. Rooks Veteran. Choking Tatters. Gilded Light. Sphere. Gargantua. String of Disappearances. Talisman of Conviction. Pierwszy uncommon. Dobra. To jeszcze później jednego boostera tylko sobie tak przetrzaskamy szybko. Znaczy na ten z commonami. I później już będziemy tylko same uncommony. O, Scuttling Sliver. Slivery wracają, także spoko. Bardzo fajne. Oczywiście byśmy chcieli trafić na Urzę. Nam to pomogło. Squirrel Nest. O, i wiewiórki wracają. I Altar of Dementia. Okej. Dementia. Nawet foliowane landy tutaj są sporo warte, także bardzo specyficzny dodatek się zrobił. Spoko. Dobra. Landy jednak wrzucam z powrotem też. A co? W końcu Snow-Covered to Snow-Covered. To już nie są basic landy. Czy niby basic landy, ale dodatkowe ze śniegiem. Dobra. Lecimy. Jeszcze jeden z commonami. Token. O, foliowany niedźwiedź. Spoko. To już będzie szło do innego specjalnego klasera chyba. Te foliowane tokeny też są sporo warte, więc podejrzewam, że ten dodatek to będzie dobra, dobrą inwestycją ogólnie. Tutaj kolejny art. O! Urza właśnie. Urza. Na niego liczymy. By się sporo kasy zwróciło, jakby się go trafiło. Dobra. Wyjaśnio. Sunsplinter Mob. Recruit the Worthy. Elvish Fury. Ok. Spinehook Minotaur. Soul Strike Technique. Nature's Chant. O proszę.
Bardzo fajna karta. Dobra, później sobie pooglądam dokładnie. No Slack. Żeby nie przedłużać tutaj. Prohibicja znowu. I Return from Extinction. Mhm. Goblin Matron. O, pierwsza uncommon. Dobra. Czyli na tym kończymy już commony chyba. First River Chosen. Exalted. Ulala. Okej. Carrion Feeder i zielony rare. Genesis. Mogłoby być troszkę lepiej. I Snow Covered Forest. Snow Covered Forest. Okej. Snow Covered. Snow Covered Forest. Okej. Już myślałem, że tego nie powiem. Lecimy dalej. Dobra, pomijamy już. O! Teraz token znowu. Dobra, te są po prostu podwójne. Te to są odwrócone w naszą stronę. Spider i Illusion. Illusion. No cześć. Dobra, rare. Puh. A nie, <laughs> Snow Covered Swamp. Puh. Courtyard Vampire. Puh. Oneiroi Phage. Zarfin Decoy i Smithing Helix. I to już commony. Umezawa Charm. Z commona wzięli? Okej. Czemu by nie? Jak działa, to działa. Wrzucamy. I zabieramy się za następnego boostera. Ciekawe, czy te arty są w ogóle cokolwiek warte, czy tylko tak kolekcjonersko, nawet nie sprawdzałem. Nigdy się nie interesowałem się tymi artami. Od strony finansowej. No dobra. Commony pomijamy. Uuu. Nawet nie wiem, czy zdążymy w takim <laughs> razie zrobić tę tą połowę. W takim razie już tyle czasu minęło. Village. Confirm. Exclude. Kaya's Guile. Ok. I myślałem, że będzie folia. Aha, token foliowany. Golema. Ok. Kaya's Guile i Snow Covered Mountain. No i takiego arta mamy.
Cztery boostery dopiero. Tragedia. Cztery, sześć, dwanaście, żeby chociaż... O, no i nie poszło. Mam nadzieję, że to będzie chociaż taki booster, że nie będę go chciał z powrotem wrzucać, bo będzie jakaś foliowana Urza. Foliowana Urza i by było fajnie. Dobra. Komony. Murasa Behemoth. Ich. Ninja of New Moon. Crypt Rats. Łuki. Wall of Blossom. Urza's Rage i The First Sliver. Okej. I no to <clears throat> za pięć many po jednym z każdego koloru legendarna kreaturka Sliver. I mamy Cascade'a i slivery, które rzucamy, mają Cascade'a. Także spoko loko. No, to już nam się trafiło coś konkretniejszego. Bardzo fajnie. Tutaj mam jakiegoś... A nie, to stworek. Myślałem, że to na początku, że to jakiś będzie Treefolk, ale to z, z trupów zrobiony. Elefant trzy trzy z elementalem. Spoko. Dobra, to mamy Slivera. Tylko że będzie w znaczonym boosterze. Nie za dobrze. No to jest potężny sliver. Nad nim to już można się zastanawiać, czy nie zrobić komandera tak naprawdę. I pewnie się pojawi. Jakie komanderowe? Oparte na pierwszym sliverze. Magmatic Sinkhole. Mhm. O, żem się rozpędził. Abominable Treefolk. Juhu. Talisman of Hierarchy. Strasznie się cieszę z tego pierwszego slivera. Firebolt. Ok. I Mirauding Besieged. Mm. Karty nazwane nazwą dodatku. Dobra, foliowane. O! Treefolk Umbra. Folio, folia.
Okej. Spoko. Snow-Covered Plains. Shapeshifter. I ten art. Taki, taki. Dwustronny z mirem. Proszę. Fajne. Fajnie zrobili. W końcu pomyśleli o tym, żeby zrobić dwustronne tokeny. No to jest bardzo dobry pomysł. To powinni przy tym zostać i cały czas tak robić. Ze względu na to, że jest to bardzo dobre wykorzystanie powierzchni i przy okazji dwa rodzaje tokenów, więc jak nie jeden, to drugi chociaż będzie komuś tam dla kogoś przydatny. Także jestem jak najbardziej za takimi rozwiązaniami. Aczkolwiek właśnie przy segregacji tokenów na przykład już jest mały problem, bo nie wiadomo, gdzie takie przyporządkować. Dobra, Springbloom Druid. Tak w moim przypadku, jak mam poukładane tokeny, to już bym nie wiedział w ogóle, co z nimi zrobić. Ale cóż, żyćko. Dobra. Shatter Assumption. Assumption. West, Vesper Lark. Rotwidow Pack i czarne. Nether Spirit. Mogło być coś lepszego. Dobra. Snow-Covered Island. Tutaj mamy taką karciochę. I token zombiaka. O. I Marit Lage. dwadzieścia dwadzieścia latający niezniszczalny. No, papież ostrość. G G. O. Taka legendarna kreaturka. Awatar. Dobra. Dwa, cztery, sześć, siedem. siedem. Czyli jeszcze... Tak, jeszcze jest pięć sobie. No, dzisiaj skończymy. Chyba że nam się mocno przyspieszy. dwa, cztery, sześć, siedem. Dobra. To jest ósmy. Czyli jeszcze cztery w razie czego. Na trzy części. Hmm. Nie chcę was też zanudzić. Bo jakby to trwało znowu godzinę, to by też było bez sensu. O, dobra. Andy, Undead, Ogór. Llanowar Tribe. Ok. Splicer Skill.
I Nurturing Peatland. To jest spoko, ze względu na to, że te landy tutaj są nawet sporo warte. Także spoko. Nawet te landziochy się przydają. Znowu Covert Swamp znowu. I foliowany zombie jednostronny. Łuki. Dobra, spoko, mamy landziora. Wartość pudełka rośnie, rośnie, rośnie. Ale ten pierwszy sliver to po prostu wygrał wszystko jak na razie. Jest dobrze, jest dobrze. Dobra. Pyrofobia. Fobia na pyry. Przesunę sobie trochę te foliowane. O. Tak sobie ułożymy, żeby było na środku. Tak, może tutaj. O. Będzie jeszcze lepiej. Dobra. Ciach, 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 ciach. Ok. Farmstead Gleaner. Łapiesz ty, ty ostrość, czy nie łapiesz? Czekajcie, jeszcze może trochę zniżę. O, i znaczek od tapowania. Jest bardzo fajny. Tu, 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 tu. Bardzo się cieszę, że takie karty wracają. Można sobie fajne kombosy robić na, na czymś takim. Dobra. Nantuko Cultivator. King of the Pride. Ok. Mamy kolejnego landa. Spoko. Sunbaked Canyon. I znowu nam wartość pudełka trochę podrosła. Także już jest dobrze. Rośnij, rośnij. Spider i Illusion. Dobra. Jeszcze trzy boostery. Trzy boostery. Dobra. Kolejny booster. Ok. Soul Strike Technique. O, myślałem, że się rozpędziłem za bardzo. Biting Boughs. Boughs. No. Czy będzie coś fajnego? Twisted Reflection? Escape Sliver. Okej.
Spoko. I Rip the Past. No nie jest to najdroższa karta, na którą liczyłem. Folii też nie mamy, dobra. Snow Covered Mountain. O proszę. Nasza koleżanka ze szkoły. I mój braciszek. Dobra, to moje odbicie w lusterku tak naprawdę. I konstrukt. Tu, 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 tu. Okej. Znowu dwustronny, więc jest zacnie. Jeszcze dwa boostery. Jeszcze dwa boostery. Także jak na razie mamy jednego znaczonego boostera. Szkoda, szkoda. Szkoda, że jest znaczone. Trzeba je ostrożnie otwierać w takim razie, żeby nie było aż tak znaczone. Springblood Druid. Mhm. Ups. Ale żebym się rozpędził. I wszystko się poodkrywało. Goblin Oriflame. Barmore. Lava Belly Sliver. Mhm, kolejny sliver. To jest fajnie, bo to jest sporo sliverków znowu podochodziło. Także spoko. I Hogaak, Artisan Necropolis. Mhm. Okej. Nie jest najgorzej, ale bywało lepiej. <laughs> Dobra, to mamy jeszcze Hogaka. On, a, to jest to! Za siedem, osiem, osiem. Tak, i nie można wydawać many na to. Bo ma Kowołka i Delwa i tylko z tych dwóch można korzystać. Także spoko, ewentualnie z jakiegoś czaru go przywrócić. I najlepsze jest to, że można go rzucać również z Graveyarda, więc jest gicior. I Trample. Snow Covered Island. I znowu jakaś manticora mechaniczna. Czy lew? Czy manticora pewnie. Manticora, manticora. Bird. I elephant. I bird. I elephant. Dobra. I przed nami już ostatni booster. I kończymy na dzisiaj. Będziemy mieli rozpracowane dwanaście boosterów. W następnej części sobie otworzymy kolejne dwanaście.
Tornado. Mhm. Trochę commony. Znowu zacząłem odkrywać. No, dobra. Thundering Djinn. Piu. Battle Screech. Mhm. Piu. Forgotten Cave. Dobra, czas na ostatniego rara dzisiaj. Multicolor. Fallen Shinobi. Ninja Zombie. Hmm. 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 Dufa. W ogóle jakoś jedna foliowana karta była? Bida straszna. Za to mieliśmy tego pierwszego slivera. I tu na rysunku mamy kolejnego. No, piękny art. A to jest z... Mamy? Jest The Escape Sliver. Tu są nazwy, dobra, także spoko, można sobie zawsze podejrzeć. Czyli to była Manticora. Zobaczymy. Yeah, Lesser ma Masticora. Okej. I Goblin. Mamy bicie w lusterku. Wrócony? Jest. Rhino. cztery cztery Trample. Goblin. cztery cztery Rhino i Goblin. Dobra. Nie truję wam już dzisiaj. Co, kończymy to na dzisiaj? I niedługo pojawi się kolejna część. Bo prawdę mówiąc, to nie mogę się doczekać, żeby otworzyć kolejne boostery. Więc zapewne tak, nagram je sobie za chwilę, ale to już wrzucę już jako druga część. Póki co trzymajcie się. Na razie.